Właśnie sobie uświadomiłem, że przez całą moją długość pobytu tutaj w Krakowie jeszcze nigdy się nie zgubiłem. Jestem z siebie dumny. Ale to jest też taka metafora, żeby wyruszyć w końcu i pozwiedzać trochę więcej <laughs> tego miasta. Raczej wolę siedzieć w mieszkaniu i pracować, więc trzeba by było się po prostu wybrać na przygodę.
Każdy z nas ma jakąś codzienną rutynę, którą podąża. Z pozoru nudna, monotonna, powtarzalna. Budzisz się każdego dnia i robisz praktycznie to samo. Kawa, toaleta, praca. Co jest takiego urzekającego w tych małych rzeczach, jakie wykonujemy każdego dnia? Ich przewidywalność, która sprawia, że potrafimy siebie nazwać i określić przez pryzmat tego, co robimy na co dzień. Bywają i takie chwile, momenty, gdy przypominamy sobie o tych wydarzeniach, których po prostu zapomnieć się nie da. Są już wdrukowane w nasz charakter, nasze DNA. Mamy momenty szczytowe, wzniosłe i niezwykłe, które napawają nas ekscytacją, euforią, wzruszeniem. Pamiętamy je zwykle w kontraście do tych przykrych, niechcianych momentów, które wywołują w nas urazę, złość, niepewność czy wstyd. O każdej jednej rzeczy, która mi się przytrafiła, mogę opowiadać na nieskończoność sposobów. Jak mam wybrać ten jeden, jedyny sposób, który trafnie odzwierciedli to, co chcę przekazać. Czasem trudno jest wyrazić siebie, to, co czujemy, co myślimy, kim jesteśmy. I nie dotyczy to tylko twórców czy artystów. Myślę, że po części każdy ma z tym problem, gdyż zawsze czujemy, że jesteśmy kimś więcej niż tylko nasze myśli, koncepcje, role, jakie odgrywamy, czy praca, którą wykonujemy. No bo co to niby znaczy wyrazić siebie? Używać języka, którego nauczyła cię kultura w sposób przekazany ci przez rodziców. Dysponować szeregiem zachowań, jakich nauczono cię w szkole i używać gestów, które mają dla nas podobne znaczenie. Być ubranym według określonych trendów mody. Nagrywać wideo przy pomocy aparatu wyprodukowanego przez znaną markę, będąc zainspirowanym przez muzykę innego twórcy, na komputerze złożonym z części zaprojektowanych przez inżynierów, wysyłając plik w świat do sieci stworzonej przez innych innowatorów, dysponować unikatową barwą swojego głosu.
Jesteśmy sumą tych wszystkich ludzi, którzy mieli wpływ na to, jak ukształtowały się nasze kanały komunikacji. To nasz umysł zbiorowy, kolektywny, zawierający szeregi powiązanych ze sobą informacji. Więc nie można mówić bezpośrednio o byciu sobą bez wzięcia pod uwagę innych wpływów nadchodzących z naszego otoczenia. Czy my w ogóle wybieramy to, jak chcemy myśleć o sobie i o świecie? Być może robimy to przez dyscyplinę naszych intencji, stawianie celów lub prowadzone biznesy i pracę na rzecz dobra innych ludzi. Życie w stworzonym przez nas świecie, gdzie czujemy się dobrze i bezpiecznie.
Chyba impreza się szykuje, dzisiaj chłopaki cześć, cześć.
Każda grupa ludzi składa się z pojedynczych indywidualności. Każdy z nas ma przecież inny układ nerwowy i zawsze może widzieć rzeczy inaczej. Ale cały proces nie wydaje się być czymś ściśle racjonalnym. Inaczej bylibyśmy w pełni jak zautomatyzowane roboty, klepiące w kółko te same programy. Jednak potrafimy marzyć, odczuwać emocje, śnić, widzieć inaczej, tworzyć świat współistniejących różnorodności, gdzie wszystko uzupełnia się wzajemnie. Mogę stworzyć tylko to, kim jestem. A to, kim jestem, jest perspektywą nieskończoności, widzącą siebie jako ułamek całości. Kochać to być i widzieć siebie jako nieodłączny element życia, przejawiający się w każdym istnieniu. Nie przywiązywać się, to widzieć siebie jako niepodzielna całość, nie będąca w stanie zwątpienia wywołanego przez ludzką myśl. To jak istnienie bez granic, stan niewzruszonej obecności, bycie wiecznością chwili teraźniejszej, widzenie, że ja, inni, przeszłość i przyszłość są stanem nieustannego procesu wyłaniania się form, przekształcania się i znikania. Najpiękniejsze fragmenty sztuki płyną z naszych głębin, wtedy, gdy nie przywiązujemy się do efektów. To tak, jakbyśmy tworzyli dla samej satysfakcji tworzenia. Dla tego, co istnieje, tego, co żyje i oddycha. Kocha, lecz się nie przywiązuje. Jest. I choć nie zadaje pytań, pozwala nam wszystkim szukać odpowiedzi.